Witają Państwa serdecznie Smaki Polskie. Dzisiaj bardzo proste, choć trochę pracochłonne danie. Będą to ziemniaki faszerowane grzybami i ziemniak faszerowany takim farszem serowym jak na ruskie prawdziwe pierogi. A więc, żeby tak się stało, będziemy musieli na pół twardo ugotować ziemniaki. O, ja tu pokazuję takie wydrążone i jeszcze do nich będziemy dopasowywać kapturek, czyli nakrycie.
Przykrywki.
I teraz wkładamy te ziemniaczki i musimy je gotować bardzo ostrożnie, na pół twardo, żeby zagotować, ale nie żeby one były miękkie, bo wtedy będzie nam trudno wykonać tą ostatnią operację, a więc zapiec ziemniak razem z farszem, który zaraz będziemy robić. Na jedną patelnię zaraz na, bez tłuszczu najpierw wrzucimy tutaj kurki. O, i niczego do tych kurek nie damy. To jest właśnie najstarsza i najprostsza metoda na to, żeby kurka była miękka, bo w każdym innym przypadku, drodzy Państwo, kurka będzie twarda. A natomiast na, w drugiej patelni będziemy smażyć boczek, cebulkę, a cebulkę również potem dodamy do tych usmażonych już kurek. Teraz Marcin bardzo drobno musi pokroić tę w kostkę, ale taką bardzo drobną.
W kostkę.
Mamy również cebulę. Cebula będzie nam potrzebna i do grzybków, i do tego farszu grzybowego, jak i do tego właśnie farszu serowego. Drodzy Państwo, ziemniaczka jak największego kroimy tak, żeby dobrze nam stał. Odkrawamy wierzch, który stanowi potem wieczko i ten otwór robimy taką specjalną łyżeczką, którą normalnie drążymy gniazda nasienne z jabłek. A więc mamy już to tak zrobionego ziemniaka. Wkładamy tutaj do wody, dokładamy również tą część, jak to ja mówię, nakrywkową i gotujemy krótko, sześć siedem minut na pół twardo.
Zagotuje się.
Ziemniaki mają być tylko zagotowane, odlane i one dalej muszą być twarde, bo one jeszcze będą pieczone. O i teraz proszę zobaczyć, ile się pojawia wody w kurkach, a trzeba pamiętać, że myśmy tutaj nie dali nic, tylko po prostu same grzyby na patelnię. O i teraz już one zaczynają się gotować we własnym sosie. I to jest właśnie ta sztuka przyrządzania kurek na miękko.
I teraz przygotuję cebulkę sobie.
O, a teraz cebulka pójdzie jeszcze do
Drobną kostkę.
Do boczku i powoli, powoli będziemy formować farsz. W polskiej kuchni cebula odgrywa bardzo ważną rolę i wszędzie ją dodajemy. Lubimy cebulę, wiedząc o tym, że cebula to przecież jest taka substancja, która może zastąpić antybiotyk, więc jest to bardzo ważne, żeby jeść dość dużo czosnku, cebuli, bo to są takie działania, powiedziałbym, z punktu widzenia lekarskiego profilaktyczne. I tu Marcin pięknie nam kroi boczek, tu mamy ser, także, także powoli, powoli uformujemy ten farsz, taki farsz, powiedziałbym, charakterystyczny, bardzo z długą historią, taki prawdziwy farsz do ruskich pierogów. No i teraz już można, można dać to spokojnie do tego boczku. Tak, zasypiemy. Cebulka nam się musi zeszklić. Ja myślę, że tam już tłuszcz można spokojnie dać, zasypać cebulką, bo też musi być czas na to, żeby, żeby nam ta cebulka zmiękła, żeby się zeszkliła. Mamy ziemniaczki i mamy serek.
Gotowane ziemniaki.
Gotowane ziemniaki utarte i teraz do tego dołożymy, dołożymy to, ten przesmażony boczek i damy dość dużo pieprzu. Pieprz jest tu bardzo ważny, jego musimy sporo dać. Ziemniaki były solone, także tu boczek też jest już przecież peklowany, więc nie będzie tutaj potrzeba dużo dawać.
Też troszkę.
No, natomiast, natomiast to, co ważne, to pieprz. Pieprz to musi być mocno pieprzne. Że ja myślę, że to już jest w porządku. I teraz to dobrze wymieszamy i mamy jeden farsz gotowy.
Teraz ziemniaki się zagotują.
Ziemniaki muszą się zagotować. Grzybki nam się pięknie też przysmażyły. Mnie się wydaje, że już odlejemy ziemniaczki, bo żebyśmy nie przeholowali, żeby za miękkie nie były. No i teraz operacja odlewania ziemniaków, bo to jest ważne, żeby tutaj nie, nie mieć ich zbyt miękkich, bo jak nam się przegotują, to trzeba będzie operację powtarzać jeszcze raz. Niech one odparują.
Musimy czekać, aż wystygną.
Tak, są twardawe, bardzo dobrze. I będziemy je na blaszce układać, napełniać. Tu mamy blaszkę. Także możemy wyjąć ziemniaczki, żeby lekko nawet przestygły teraz, a potem przykryjemy je serem.
Może tak.
Poukładamy pięknie. O, ten farsz wygląda też na gotowy. No i tak ziemniak po ziemniaczku wędruje nam na naszą blachę. Nie doprawialiśmy, więc trzeba posolić, popieprzyć. Bo to jest teraz czas popróbować, jak to smakuje.
Tylko sól i pieprz.
Jak smakują te nasze kurki. Pieprzymy, solimy. No to teraz nakładamy
Połowę serem, połowę kurkami, tak?
tak. No a to myślę, że napełnimy kurkami.
Kurkami.
Dopasujemy kapturki i przykryjemy serem, po to tylko, żeby ten ser nam jakby to pięknie uformował. Wsypujemy nasze grzybki do środka, do każdego ziemniaczka. No i teraz dopasujemy kapturki. Tak, takie spróbuj tak, postaramy się dopasować kapturki na te ziemniaczki.
Postaramy się.
Jedne są małe, jedne większe. O, i wyglądają niemalże tak, jakby były tylko samymi pieczonymi ziemniakami. Rozstawiamy i teraz może tym serem, jakbyś był tak miły, to jeszcze pięknie pookładamy. No to trzeba tak ułożyć w równowadze. Ser powinien być raczej z tych gatunku łagodnych i miękkich, nie tak bardzo mocno twardych. Wtedy dużo lepiej się to formuje. Można lepiej, tak jak to Marcin zrobił, leciuteńko naciąć, tak żeby ona się wtedy, ten serek się wtedy łamie na kapturku już od razu i, i tak nie spada. No i w ten sposób mamy, drodzy Państwo, przygotowane do piekarnika. Temperaturę jaką, Marcin, zrobimy?
sto sześćdziesiąt stopni.
sto sześćdziesiąt, bo to nie chodzi o to, żeby tutaj jakaś obróbka termiczna była potrzebna, bo ziemniaczki już są na pół twardo ugotowane, więc naprawdę niewiele potrzeba. A jakby naszym wskaźnikiem, że to będzie gotowe, będzie wtedy, kiedy ten ser się obtopi i kiedy ser obleje nam nasze ziemniaki faszerowane.
Do przygotowania pierwszego farszu potrzebujemy kurek przesmażonych z cebulą. Drugi to typowe nadzienie jak do ruskich pierogów, czyli biały ser, gotowane ziemniaki, boczek i cebula, a do tego sól i dużo pieprzu.
No i wspaniale już oblane smakowicie żółtym serem nasze faszerowane ziemniaczki z niespodziankami w środku. Bo to albo serek, albo grzybki i to kureczki. I teraz wędrują na talerz. No i teraz do tego jeszcze usmażone kurki. Bo część jest w środku, a część tych kurek teraz będzie tutaj na zewnątrz, bo farsz to przecież jest, ale jednocześnie jest to smakowitość wielka sama w sobie. Takie smażone kurki i takie faszerowane ziemniaki stawiamy na stół. Smacznego!